It's all about how you were with my
Cześć, jestem Julia.
Cześć, jestem Klaudia.
Cześć, jestem.
Jesteśmy uczniami Liceum Ogólnokształcącego imienia Bartłomieja Nowodworskiego w Tucholi i dzisiaj chcielibyśmy Was bardzo serdecznie zaprosić na wirtualny spacer po szkole.
I got these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I got these feelings. I caught feelings, I caught feelings, I got these feelings.
Na początek sala historyczna. To właśnie tutaj poznajemy przeszłość, żeby lepiej zrozumieć teraźniejszość i przygotować się na przyszłość. Dzięki wsparciu naszych historyków możemy angażować się w działania lokalnych społeczności.
I wanna stay, baby, push me away, push me away. Yeah. In my eyes, you make me feel alive. I don't know why you got me needing you.
W naszej szkole znajduje się również strzelnica.
I don't know why you got me needing you.
W naszej szkole dbamy o kondycję fizyczną. Możemy na siłowni na przykład spalić zbędne kalorie.
Those feelings.
A tutaj mamy szkolną rekwizytornię.
Don't need money or time. I caught feelings, I got those.
W naszej szkole mamy również szkolny klub, w którym znajduje się też gabinet doradcy zawodowego.
Dzień dobry!
Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie.
Znajdujemy się w bibliotece szkolnej, a dokładnie w czytelni, w której możecie skorzystać z komputerów i wychillować się. Ponadto możecie dołączyć do koła, które prowadzi opiekun biblioteki. W nim wykonujemy różnego rodzaju rękodzieła.
Witamy w naszej klasie, Królestwie Humanistów.
Tutaj z pasją będziecie uczyć się języka polskiego.
Clouds are stirring up the sky. I was always in denial of what I saw right in Front of me. And every time I'm so damn lost to what I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight.
W trakcie przerwy możecie sobie kupić przekąskę.
It's telling me to stay the night again and hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts, so jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever.
W Nowodworku mamy 4 strefy wypoczynkowe, w których możemy skorzystać z darmowego Wi-Fi, book crossingu lub po prostu odpocząć.
Let's run away together.
Przejdźmy teraz do sali, w której oprócz języka polskiego uczniowie także uczestniczą w zajęciach z plastyki. Uczniowie tutaj zapoznają się z różnymi tekstami kultury, poszerzają swoje horyzonty, wykazują kreatywność. Jak widzicie, mamy sporą salę gimnastyczną. Odbywają się tutaj lekcje wychowania fizycznego. W maju uczniowie piszą tu matury, a ponadto służy ona do organizacji większych szkolnych imprez. Mała sala służy do gimnastyki i aerobiku.
And all I ever saw was love, but let's get lost in love tonight.
W Nowodworku uczniowie uczą się 3 języków obcych: angielskiego, niemieckiego i rosyjskiego.
Uczymy się ich w zależności od stopnia zaawansowania językiem.
A przecież nie samą nauką człowiek żyje, dlatego wyjeżdżamy na różne wymiany zagraniczne. Byliśmy już między innymi w Niemczech, Austrii czy Hiszpanii.
Znajdujemy się w sali języka niemieckiego.
Hier lernen wir Deutsch. Die Atmosphäre ist wunderbar.
Tutaj uczymy się języka rosyjskiego.
Привет, a это мой дом. Это софа, a это мойка, это скачейка. W naszej szkole uczniowie są pod stałą opieką pielęgniarki i lekarza stomatologa.
A teraz przejdziemy na aulę. To właśnie tutaj odbywają się różne szkolne uroczystości, apele, prelekcje oraz wykłady prowadzone przez zaproszonych przez szkołę gości.
Odbywają się tu także matury, licealia oraz przekazanie sztandaru szkoły.
Warto tutaj także wspomnieć o prężnie działającej Radzie Samorządu Uczniowskiego prowadzonej przez panią pedagog.
Rada Samorządu Uczniowskiego organizuje wiele ciekawych wydarzeń, takich jak walentynki, Dzień Edukacji Narodowej czy słynne nowodworskie grillowanie.
To nasza sala informatyczna. To właśnie tutaj nauczysz się programować własne aplikacje czy tworzyć strony internetowe. Jest ona świetnie wyposażona, a umiejętności tutaj zdobyte przydadzą Ci się w dorosłym życiu.
Got me dreaming, dreaming in colors I never dreaming. Oh yeah.
Proszę!
W naszej szkole znajduje się gabinet psychologa i pedagoga szkolnego.
Witam Was bardzo serdecznie. W naszej szkole zarówno ja, jak i pani psycholog dokładamy wszelkich starań, żeby nasi uczniowie czuli się bezpiecznie i komfortowo.
Zapraszamy do Królestwa Matematyki. Liczby, figury geometryczne to zdecydowanie raj dla ścisłowców.
Gwarantujemy, że osoby, które umiłowały sobie matematykę, w naszej szkole pokochają ją jeszcze bardziej, a osoby, które matematyki nie lubią, dzięki naszej kadrze przekonają się, że matematyka nie jest wcale taka zła. W naszej szkole są również świetnie wyposażone sale biologiczne.
Magic. No, I'm never letting go. Now that I have it with you. When you kiss me, it's like the stars fall out the sky onto my heart to cover up what I don't wanna show.
Europa Ameryki przez Australię do Afryki.
No ja tak generalnie na geografii się nie znam, ale wiem, że to jest ziemia, a to są kamienie.
No, I can't keep score when I lose my breath, boy, you got me breathing. Oh,
Znajdujemy się w sali chemicznej. Składa się ona z sali teoretycznej i sali praktycznej, w której wykonujemy doświadczenia. Jeśli wybierzecie profil biologiczno-chemiczny, spędzicie w tej sali naprawdę dużo czasu.
take me higher, higher.
Znajdujemy się przed pokojem nauczycielskim na pierwszym piętrze.
You take me higher, baby. You take me higher.
Po lewej stronie znajduje się mural, który jest w trakcie realizacji. Jesteśmy przed sekretariatem szkolnym.
Znajdujemy się w gabinecie pani wicedyrektor, która właśnie prowadzi lekcje online. Warto dodać, że nauczanie zdalne w naszej szkole przebiega bardzo sprawnie.
Jesteśmy u pani dyrektor.
Dzień dobry. Przyszli absolwenci klas ósmych, kandydaci naszego Nowodworka, drodzy uczniowie, serdecznie zapraszamy Was do naszej szkoły. Tutaj w liceum będziecie mogli spotkać swoich rówieśników, rozwijać swoje pasje, zainteresowania, a przede wszystkim przygotować się do matury i spełniać swoje marzenia zawodowe. Czekają na Was świetne pomieszczenia klasowe, obiekty sportowe, mnóstwo pięknych miejsc do relaksu, wyposażona bogato biblioteka. Czekamy na Was.
Mamy nadzieję, że podobał Wam się wirtualny spacer po Nowodworku. Czekamy na Was!
A na nas czeka matura.
I still feel like you lied about the way.
Nie. Ja nie wiem, co powiedzieć.
Tak, no powiesz coś byle co.
No weźcie.
Jesteśmy maturzystami.
Ej, w którą stronę ma dłoń? W tą, nie?
Gdzie jest teraz?
4 minusy. Na początek sala historyczna.
Przepraszam, to był przypadek.
Tym razem to nie ja. Przeszłość, żeby lepiej zrozumieć teraźniejszość i zrozumieć.
Właśnie był piorun i aż światło zgasło.
Ja się tak
Przecież to nie był piorun.
To był piorun.